No i takie ciężkie pierwsze spotkanie kwarantanna a media, dialogi na czasie. Grażyna Busse, Magda Poulain, spróbujemy sobie porozmawiać. Zaczęliśmy od poważnego tematu, czyli media. No właśnie, dlaczego, Grażyna, wybrałaś media?
Dlatego, że zorientowałam się, że właściwie w tej chwili życie przeniosło się tak naprawdę do mediów, do świata wirtualnego, do mediów elektronicznych, no, z konieczności trochę. I zaczęłam obserwować takie zjawisko, może niesłusznie, może nie, nie jest tak, jak, jak myślę, że te media elektroniczne i to bycie w sieci, w szczególności na tym naszym Facebooku, stało się no, całym naszym życiem, że właściwie pochłania nas to wszystko, co tam się dzieje, zaczyna to dominować jakby w, na, w naszym życiu i co najgorsze, wyzwalać takie nie bardzo fajne emocje i w związku z tym zaczynam się zastanawiać, czy te media i te możliwości komunikowania się nie, nie będą miały jakiegoś takiego negatywnego wpływu, chociaż powinny wspierać, pomagać i tak naprawdę dawać nam, dodawać nam otuchy w, ty, w tym czasie. To takie moje pytanie.
Mhm. Mhm. Czyli y, y, powiedzieliśmy sobie więcej te media, to myślimy o mediach społecznościowych, czy myślisz też o mediach jako y, portalach informacyjnych, media jako telewizja, radio, czy raczej chciałbyśmy porozmawiać o tym naszym funkcjonowaniu y, w cyfrowym świecie, czyli w tym momencie w kontekście mediów społecznościowych, a tamte na razie pomijamy.
Znaczy głównie w kontekście mediów społecznościowych, ale myślę, że media jako w ogóle źródło informacji dla nas, wszelkie media. I teraz czy ta informacja, czy ten zalew różnorodnych informacji, tych szczegółów, tych różnych interpretacji przede wszystkim, tych przekazów, tego wszystkiego, co jest w tej chwili tak bardzo dla nas ważne, ważne jest, ale jednocześnie jest na tyle skomplikowane i na tyle już w tej chwili niejasne i zagmatwane, że jest to, stanowi to dla, dla nas zamiast wsparcia dodatkowy stres, bo my po prostu nie wiemy, nie wiemy do końca. My ciągle jesteśmy niepewni i ciągle czujemy się zagubieni. Więc ta wielość, która i wybór, który jest dobrem, no, zaczyna być troszeczkę uciążliwością. Wszystkie media, ale widzimy to, jakby my odbieramy to na tych portalach społecznościowych, bo tam ludzie jakby reagują, tak? Czyli jest ten w mediach ty, typu telewizja, no my słuchamy, oglądamy, a tu <laughs> możemy zareagować, tu możemy naszą opinię wyrazić. No i to wszystko razem tworzy taki strasznie um, obraz, no bym powiedziała, nie, nieprzyjemny, dodatkowo stresujący i wyzwalający dużo negatywnych emocji, dodatkowych, dodatkowych negatywnych.
Mhm. Ale czy w związku z tym mamy myśleć o tym, żeby w ogóle z tego nie korzystać, czy, czy raczej stworzyć jakieś mechanizmy, aby korzystać maksymalnie świadomie i odpowiedzialnie i w momencie, kiedy chcemy skorzystać z tych mediów i, i one wyzwoliły w nas emocje, to czy uważasz, że y, jakby powinniśmy dać upust tym emocjom, tak, no bo po to są te media, czy raczej y, być tylko takim obserwatorem i jeszcze nie komentować, nie wpisywać tam tych komentarzy, y, nie, y, nie lajkować, nie upowszechniać, nie dawać dalej, tak? Y, y, czy, czy, że to będzie zdrowsze na przykład.
Znaczy ja w ogóle zastanawiam się, czy w ten sposób, reagując od razu jakimś komentarzem czy upowszechnieniem, od razu, bez przemyślenia, czy to jest rozsądne, bo my w ogóle sobie nie dajemy czasu na zastanowienie się nad tym, co my przeczytaliśmy. Czyli w ogóle nie, nie mamy czasu ani na zweryfikowanie tej informacji, ani na zastanowienie się, czy to jest ważne, dobre, potrzebne, tylko reagujemy jakby mechanicznie, w ogóle bezrefleksyjnie. Więc mnie nie chodzi o to, żeby w ogóle nie czytać, nie interesować się, tylko żeby sobie troszeczkę jednak dać czasu na zastanowienie, bo jednak to, co my robimy, to oddziałuje na innych, ale też na nas samych, bo jeżeli my od razu zareagujemy negatywnie, od razu zareagujemy emocjonalnie i te emocje będą złymi emocjami, to my musimy wiedzieć, że to nie jest tylko niedobre dla tych, wobec których wy, wypowiadamy się negatywnie, ale też dla nas, bo nasze emocje przede wszystkim oddziałują na nas.
Mhm.
Jeżeli my będziemy ciągle poddawani tym negatywnym emocjom, nie dość, że sytuacja jest trudna, prawda, czyli my musimy szukać jakiejś równowagi, powinniśmy szukać jakiejś równowagi. To nie znaczy, że mamy teraz, nie wiem, o, o samych przyjemnych rzeczach myśleć, ale jednak ta, tą równowagę może nam dać też y, trochę więcej przestrzeni, czasu I nawet takiego właśnie nic, nic nie robienia, za, za, takiej, takiej troszeczkę jakby pustki, którą możemy sobie wypełnić analizą tego wszystkiego, zastanowieniem się nad tym wszystkim, zanim podejmiemy tą decyzję, że klikamy, wypowiadamy się, czy też od razu się denerwujemy, irytujemy różnymi rzeczami, na które bardzo często absolutnie po pierwsze nie mamy wpływu, a po drugie no, nie zawsze naprawdę ta nasza reakcja jest sensowna, bo, bo czasami są to wyssane z, par- z palca informacje, czy jakieś w ogóle dane. Tak? To, to, to jest bardzo trudne w tej chwili funkcjonowanie w takiej sytuacji. W ogóle od, od dawna tak było, prawda, że <laughs> nie, nie, nie bardzo mamy narzędzia do tego, żeby wszystko sprawdzać i w związku z tym dobrze jest czasami naprawdę, zanim się coś zrobi, przemyśleć.
Tak, tak. No to, to jakby taka stała bolączka współczesności, że szybciej robimy niż myślimy. Czyli takie przesłanie dla nas w korzystaniu z tych mediów społecznościowych, róbmy to trochę wolniej, róbmy to trochę bardziej uważnie. To takie pierwsze, które zrozumiałam, popraw, jeśli się mylę, ale jednocześnie no bywa tak, że zrobimy coś, tak? Zrobimy ten komentarz, zareagujemy emocjonalnie szybko. Mam wrażenie, że bardzo rzadko korzystamy z tej prostej funkcji edycji tego komentarza, możliwości jego poprawienia albo usunięcia. Mam wrażenie, że tak wypluwamy niektóre emocje, czasem złe, i, i one gdzieś tam zaczynają funkcjonować, my nawet o tym zapominamy, a warto czasem wracać. My wiemy, co skomentowaliśmy, mamy historię tych swoich różnych odpowiedzi. Czy sądzisz, że to jest dobre, czy to na przykład nie spowoduje, że następnym razem bardziej się zastanowimy, bo widzimy, cośmy tam napisali, ale mamy możliwość poprawienia tego, wycofania się z jakiejś opinii. Czy to jest dobre takie myślenie, czy też już po prostu to zostawiać?
Znaczy trudno mi jest powiedzieć, bo to rzeczywiście wymaga no, też takiego pamiętania o tym wszystkim. Ja przypuszczam, że my o wielu rzeczach w ogóle nie pamiętamy, że się wypowiadaliśmy na jakiś temat. Ja w ogóle mówię to wszystko też na podstawie moich reakcji, bo ja czasami też no nie mogę się powstrzymać i, i, i coś komentuję, ale staram się, tak, staram się przynajmniej zanim skomentuję, sprawdzić treść, tak, czy ona jest prawdziwa, źródło tej informacji, czy to jest potwierdzone. No jest dużo przykładów, to jest cały wielki temat do edukacji medialnej, do w ogóle poruszania się w tym świecie.
Natomiast myślę, że jeżeli coś już poszło, to już poszło. Dobrze jest, żebyśmy sobie w pewnym momencie zdali z tego sprawę, że nie zawsze to, co wykonujemy w tych mediach społecznościowych, czy komentarze, czy to, co wrzucamy, nie zawsze to jest dobre nawet dla nas samych, naprawdę, bo to w tej sytuacji, w tej szczególnej sytuacji, gdzie tak jak mówiłam, przecież to jest ogromny stres, my jesteśmy wszyscy w takiej sytuacji wielkiej niepewności, obaw, strachu, no to wszystko to są negatywne emocje, prawda? I my jeszcze, jeszcze dodatkowo się jakby karmimy tymi innymi <laughs> jeszcze emocjami, które nie przynoszą nam właśnie tej równowagi, tylko wręcz eskalują naszą, nasze właśnie obawy, strach, lęk i jeszcze do tego złość, bardzo często taką, taką, taką ostrą, jawną złość. Znaczy mówię o tym w kontekście naszego takiego dobra, równowagi i dobrostanu psychicznego i emocjonalnego. To nie jest nam w tej chwili absolutnie potrzebne. Absolutnie.
Podsumowując to naszą pierwszą rozmowę na czasie, nie na czacie, <laughs> bądźmy bardziej rozważni, bądźmy bardziej uważni na te wszystkie informacje, które do nas przychodzą, ale także spokojniej reagujmy, ponieważ w ten sposób zachowamy też własny spokój, tak? To, to będzie dla nas też lepsze. Nawet jeśli jakaś reakcja będzie potem ważna, ale opóźniona, to nic się nie stało. Nie musimy natychmiast na wszystko odpowiadać.
W ogóle nie musimy na wszystko, prawda, nie musimy mieć na każdy temat zdania i w ogóle nie musimy na wszystko reagować, no bo, no bo to, to jakby w ogóle nie ma żadnego, żadnego sensu.
Czyli
Część z tych rzeczy to są zwykłe informacje, a część z tych rzeczy to są po prostu zwykłe śmieci <laughs> informacyjne, albo nie wiem, jak to nawet nazwać, niczemu i nikomu nie, nie służące. Więc naprawdę zamiast zagłębiać się właśnie czasami w taki ten śmietnik informacyjny, gdzie my z tego nie możemy za bardzo wybrać tego, co, co trzeba, bo to jest gdzieś tam ukryte pod spodem, a na wierzchu no to są te na, najgorsze śmieci, to, to może powstrzymajmy się, to y, może poszukajmy sobie czegoś interesującego, czegoś y, takiego, co pewnego wysiłku od nas wymaga, ale jednocześnie nie jest tak bardzo powierzchowne i nie, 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 nie oczekuje się od nas jakiejś takiej natychmiastowej reakcji. Bo to jest trochę tak jak z tymi pismami takimi brukowymi, gdzie chodzi o tanią reakcję emocjonalną, czarno-białą, prawda? O to tu chodzi, żeby zareagować od razu. No nie dajmy się manipulować, po prostu nie pozwólmy na to, żeby aż tak bardzo poddać się temu medialnemu terrorowi, który niestety bazuje na tych naszych emocjach skrajnych, tak? Więc, więc o to tu chodzi, żeby, żeby nie poddać się, żebyśmy jednak nie byli przedmiotami w rękach mediów, tylko żebyśmy to my decydowali, co się z nami dzieje i co chcemy, żeby się z nami działo.
Mhm, tak. Ja bardzo dziękuję za to pierwsze nasze spotkanie. Mam nadzieję, że dla Państwa będzie to też przydatne albo będzie też inspirujące do przemyśleń własnych. I już się rodzą kolejne wątki. Mnie na przykład zainteresowało to szersze funkcjonowanie w mediach społecznościowych. Myślę tutaj też o upowszechnianiu pewnych informacji, bo teraz mówiliśmy o komentowaniu, ale my też czasem robimy udostępnij albo prześlij wszystkim. I o tym byśmy sobie na drugim spotkaniu mogli porozmawiać.
Mhm.
Bardzo dziękuję.
Bardzo chętnie, dziękuję również. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.